A na torze drugim z numerem 34 Tomasz Bykowski.
Powiem
No i Darek z Warszawy zaliczył naszym
Jest to, ona chyba celowo też się jest taka po prostu bez.
Że liczy się naprawdę najbardziej bezpieczeństwo.
Co, już gleba?
Czyli ważne jest, aby zawodnicy nie przesadzili swoich sił, nie szarżowali po to, aby dojechać bezpiecznie do mety i zaliczyć tyle samo startu, co mety.
Skoro tu się nie wywala, bo ty kameruje, a tam na drugim torze się wywalają.
No.
Jestem zawiedziony. <laughs> A pójdę tam i tu się zacznę wracać. Tak, na tego, na dwóch pasach ruchu.